Bonjour tout le monde! Tutaj Ania z kanału Marchewka w Paryżu. Witam Was serdecznie we vlogmasie numer 4.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Witam Was z drugiej strony kamery. Dzisiejszy dzień rozpoczęłyśmy z Nadią wizytą w centrum handlowym, w centrum naszego miasta. Szukałyśmy dla Nadii mikołajkowego prezentu. Dzisiaj mamy środę, Mikołajki. We Francji Mikołajek generalnie się nie obchodzi, chyba że mieszka się w regionie Alzacja i chyba Lotaryngia. Te dwa regiony mają naleciałości niemieckie, oni tam mają parę swoich własnych tradycji i tam, z tego co wiem, Mikołajki są świętowane w nieco inny sposób niż w Polsce, ale są świętowane. U mnie w domu oczywiście ta tradycja mikołajkowa jest. Ja jestem Polką i bardzo zależy mi na tym, żeby ta polska tradycja mikołajkowa była w naszym domu kultywowana. Swoją drogą mój mąż zawsze się dziwi, jak wiele tradycji, jak wiele świąt my Polacy potrafimy wynaleźć, żeby rozpieścić nasze dzieci, żeby wręczyć im jakieś prezenty. Wracając do tematu, ja zakupy mikołajkowe miałam w planach zrobić w ubiegłą sobotę, ale niestety Nadia nam się rozchorowała i aż do dzisiejszego dnia zostaliśmy w domu. Dzisiaj była bardzo ładna pogoda, więc postanowiłam skorzystać i jednak wybrać się z nią do sklepu, żeby jakiś prezent wybrać. Co prawda jeden prezent już w domu miałam, ale wydał mi się on trochę za maleńki jak na Mikołajki i postanowiłam coś dokupić. Ja planowałam jej zakupić książeczki o tematyce bożonarodzeniowej z Psim Patrolem albo z Barbapapą. Jednak okazało się, że w supermarkecie, w naszym centrum handlowym nie ma działu z książkami.
Jedyna księgarnia w naszym mieście była zamknięta, no i zakupić książek mi się nie udało, ale sprawa nie jest jeszcze stracona, na pewno zakupię te książeczki w ten weekend. W każdym razie jakiś tam dodatkowy prezent mikołajkowy udało mi się w centrum miasta zakupić. Swoją drogą powiedzcie mi, jak to u Was wygląda z przynoszeniem prezentów w Mikołajki, bo ja wszędzie widzę, że dzieciaki zostawiają jakieś ciasteczka, marchewki, mleko dla Mikołaja. A u mnie w domu zawsze prezenty znajdowały się pod poduchą i czasami mam wrażenie, że jestem jedyną osobą, która w ten sposób prezenty znajdowała. Więc dajcie mi koniecznie znać, jak to u Was wygląda. Być może jednak nie jestem jedyna. Nadia póki co jeszcze dzisiaj swojego prezentu mikołajkowego nie dostała. Dostanie go, kiedy obudzi się z drzemki. Swoją drogą w przyszłym roku wydaje mi się, że Nadia będzie już na tyle duża, że będzie można jakąś tam tradycję przynoszenia prezentów wprowadzić. Właśnie czy to poprzez zostawienie prezentu pod poduszką, czy to przez zostawienie jakiegoś tam prezentów w butach. No dobrze, teraz więc pokażę Wam, co Nadia na Mikołajki dostanie. Dostanie ten oto pojazd. Jest to część z Psiego Patrolu. Nadia dalej ma fazę na Psi Patrol, więc postanowiliśmy jej to z mężem kupić. Ten prezent wydawał mi się dosyć mały jak na Mikołajki, więc postanowiłam dokupić jeszcze coś dodatkowego. I dzisiaj w Action znalazłam tego oto psa. Jest to pies, który chodzi i który wydaje jakiś dźwięk. Udało mi się go kupić tak, żeby Nadia go nie widziała, więc mam nadzieję, że to będzie dla niej fajna niespodzianka. Oba te prezenty dostanie w tej oto torbie z Psim Patrolem. Powiem Wam, że chciałam coś o tematyce świątecznej, ale w Action było tyle ludzi, że po prostu marzyłam tylko o tym, żeby wziąć cokolwiek i szybko stamtąd wyjść. Zakupiłam też paczkę kinderków, mini Mikołajów. Nadia dostanie jednego bądź dwa, a reszta po prostu będzie do podziału pomiędzy pozostałych domowników. No dobrze, także ja idę co nieco w domu ogarnąć, póki Nadia jeszcze śpi. I mam nadzieję, łączę się z Wami później. Prezent po zapakowaniu prezentuje się następująco. Wygląda bardzo fajnie. Mam nadzieję, że Nadii się spodoba i mam nadzieję, że będzie bardziej zainteresowana prezentem niż tą torbą z Psim Patrolem. Także ja czekam, aż Nadia się obudzi. I łączę się z Wami ponownie z moimi pomponami, które pokazywałam Wam już w jednym z wcześniejszych vlogmasów. Początkowo myślałam, żeby zrobić je z Nadią, ale jednak są dosyć skomplikowane do zrobienia, trzeba użyć nożyczek, więc jednak stwierdziłam, że zrobię to sama. A mam teraz chwilę czasu, więc zabieram się do roboty.
I jestem już z powrotem, zrobiłam tylko jeden pompon, prezentuje się on następująco. Nie jest źle, mogło być gorzej. Powiem Wam, że nigdy nie sądziłam, że taki jeden pompon może zająć tak wiele czasu. Spędziłam nad nim, nie kłamiąc, prawie godzinę. I efekt nie jest zbyt zadowalający. Powiem Wam, że jeżeli bym się stosowała do instrukcji na opakowaniu, to już dawno poszedłby do kosza. Na szczęście jest YouTube, są tutoriale i mogłam sobie podejrzeć, jak się takie pompony robi. Powiem Wam, że ja lubię takie robótki ręczne. Nie mam na nie zbyt wiele czasu, ale jeżeli chodzi o wyszywanie, szydełkowanie, to ja bardzo lubię. Swoją drogą myślę, że robienie takich pomponów to bardzo fajna, bardzo kreatywna forma spędzania wolnego czasu. Także jeżeli macie dzieciaki trochę starsze od mojej Nadii, to zdecydowanie Wam polecam. No i na pewno w wolnym czasie jeszcze te dwa pozostałe pompony sobie zrobię. Nadia, a co tam w środku jest? Mikołaj coś dla ciebie zostawił, tak? Czekaj. Pomogę. O. Pierwszy. Co my tutaj jeszcze mamy? Wow. Dwa prezenty. I to wszystko. Może być? Tak? Pies. Fajny pies? Wow. Tak, to jest Chase. W autku. Mhm. Tak, to jest autko. Wow, cieszysz się? Nie ma zbyt wielkiej reakcji, ale ona dopiero wstała, więc jeszcze musi się rozkołysać. Później na pewno da czadu.
Tak.
Tak?
Witam się z Wami już kolejnego dnia. Przychodzę do Was dzisiaj z moją świąteczną kawką w świątecznym kubku i z moim ciachem. Ale nie jest to zwykłe ciacho, jest to ciacho, o którym chciałabym Wam dzisiaj troszeczkę poopowiadać w ramach ciekawostek o Francji. Ciasto to nazywa się galettedesrois, czyli w moim wolnym tłumaczeniu jest to ciasto królów bądź placek królów. Galettedesrois jest to ciasto, które jest jedzone w ogromnej części Francji, we francuskiej Kanadzie, w Szwajcarii czy w Luksemburgu 6 stycznia, czyli właśnie w święto Trzech Króli. Galettedesrois nie jest to nie wiadomo jak wymyślne ciastko, jest to po prostu ciasto francuskie, czyli pâte feuilletée i w środku jest farsz, najczęściej jest to pasta migdałowa, jednak bywają też ciasta z konfiturą jabłkową albo na przykład z czekoladą. Jak już wcześniej wspominałam, tradycyjnie jest to ciastko, które je się w święto Trzech Króli. Najczęściej towarzyszy temu szklaneczka cydru, ale w sklepach pojawia się ono już dosyć wcześnie, bo nawet w połowie listopada i towarzyszy nam podczas całego świątecznego okresu. I słuchajcie, galettedesrois jest to ciasto dosyć niezwykłe, bo w tym ciastku ukryta jest figurka. Ona powinna być porcelanowa i powinna przedstawiać jakiś wizerunek świętych, ale ja widziałam już wszystkie opcje. Widziałam jakieś plastikowe dzwoneczki, girlandy, choinki, widziałam też postaci Disneya, także teraz już naprawdę wybór tych figurek jest ogromny. Swoją drogą, jeżeli będziecie mieli kiedyś okazję zjeść tą galetę, to uważajcie na zęby, bo te figurki bywają naprawdę twarde. I teraz o co chodzi z tą figurką? Tradycyjna galettedesrois, ona jest większa niż to ciastko. To ciastko jest miniaturowe dla jednej osoby, a najczęściej taka galettedesrois to jest takie duże ciasto na 6, 8, 10 osób lub więcej. I teraz w tym cieście ukryta jest jedna figurka, La Fève.
I podczas rodzinnego spotkania ta osoba, która w swoim kawałku ciasta tą figurkę znajdzie, zostanie królem bądź królową wieczoru i będzie miała szczęście przez cały następny rok. Bardzo często, szczególnie w marketach, galettedesrois jest już sprzedawana w komplecie z kartonową koroną, złotą bądź srebrną, którą król bądź królowa musi sobie na głowę nałożyć. Powiem Wam, że jest to bardzo fajna tradycja. Słyszałam, że nawet dorosłym zdarza się oszukiwać dzieciaki i robić tak, żeby właśnie dzieci tą figurkę w swoim kawałku ciasta znalazły. Jeżeli będziecie chcieli, to ja Wam o całej historii galettedesrois opowiem bliżej święta Trzech Króli. A teraz chciałabym Wam tylko powiedzieć, że kiedyś to wspólne jedzenie galettedesrois miało taki charakter bardziej religijny, no a teraz już ma to bardziej charakter laicki, chodzi po prostu o wspólne zjedzenie deseru, o wspólne spędzenie czasu w miłym gronie. Swoją drogą to ciasto oczywiście już jest upieczone, ale najlepiej smakuje, jeżeli podgrzeje je się kilka minut w piekarniku. Ja tego najczęściej nie robię niestety. W takiej formie na zimno też jest dobre, ale z piekarnika jest oczywiście lepsze. Także jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli okazję takiego ciastka spróbować, to naprawdę Wam polecam. Oczywiście we Francji jest podobne ciastko, dostępne cały rok. Nazywa się ono Triangle aux amandes, czyli trójkąt z migdałami. Ono jest naprawdę podobne, ma praktycznie taki sam skład, ale jednak ciastko, które możemy zjeść tylko i wyłącznie w okresie świątecznym, smakuje lepiej. Także ja już moje ciastko jem, dopijam kawkę i łączę się z Wami za chwilę.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe.
I łączę się z Wami ponownie już z zaświeconą choinką i chciałabym Wam teraz poopowiadać o tym, czego Francuzi słuchają w okresie świątecznym. Wiem, że chcieliście, żeby takie coś się we vlogmasach pojawiło. Daliście mi o tym znać w komentarzach, więc stwierdziłam, że co nieco Wam na ten temat opowiem. Oczywiście najfajniej by było zrobić na ten temat osobny odcinek, Z fragmentami piosenek, o których mówię. Niestety na chwilę obecną jest to niemożliwe, bo gdybym jakieś fragmenty muzyki we vlogmasie użyła, najpewniej zostałby on zablokowany, a YouTube ścigałby mnie za prawa autorskie. Wiem, że kiedyś w internecie obowiązywała zasada cytatu, zasada 30 sekund utworu, ale mam wrażenie, że na YouTubie ona nie obowiązuje, niestety. Więc jakoś musimy to obejść, po prostu co nieco Wam o tych tradycjach muzycznych we Francji poopowiadam i po prostu w opisie pod filmem wstawię Wam linki do piosenek na YouTubie. Zaczniemy od świątecznych piosenek, a później przejdziemy do kolęd. Więc czego Francuzi słuchają w święta? Pewnie wiele osób teraz będzie zdziwionych, bo wiele osób uważa, że Francuzi nienawidzą wszystkiego, co anglosaskie, ale Francuzi słuchają piosenek świątecznych w języku angielskim. Być może nie te starsze pokolenia, pokolenia moich rodziców, moich dziadków, które są bardziej tradycyjne, ale moje pokolenie słucha piosenek w języku angielskim. Jakie są to piosenki? Praktycznie wszystko to, co leci w polskim radiu. Merry Christmas everyone, All I Want for Christmas is you. Co tam jeszcze jest? Santa Claus is coming to town. Przepraszam za mój angielski, ale odkąd jestem we Francji, to po prostu mój angielski leży i kwiczy. A jeżeli chodzi o piosenkę Last Christmas, to mimo to, że jest tutaj znana, to raczej nie robi aż takiego szału, jak to ma miejsce w Polsce. Wiecie, no w Polsce mimo wszystko, póki Last Christmas w radiu nie poleci, to okresu świątecznego nie ma. I słuchajcie, te anglojęzyczne piosenki, one bardzo często są puszczane w centrach handlowych, w sklepach, na jakichś wydarzeniach organizowanych z okazji świąt, na przykład na jarmarkach. I słuchajcie, co mnie ostatnio zaskoczyło, wczoraj, kiedy byłam w Géant, w centrum handlowym, słyszałam, że z głośników leciały christmasowe piosenki z YouTube'a. Piosenki, które youtuberzy, w tym ja, wykorzystują w swoich vlogmasach. Powiem wam, no zdziwiło mnie to, bo nie wiedziałam, że naprawdę te YouTube'owe świąteczne piosenki weszły już naprawdę do kanonu tych świątecznych hitów. Co dalej? Jakich jeszcze piosenek słuchają Francuzi? Francuzi słuchają też francuskich coverów tych anglojęzycznych utworów. I co my tutaj mamy? Mamy na przykład piosenkę Vive le Vent, która jest coverem Jingle Bells. Piosenkę Mon Beau Sapin, która jest coverem Christmas Tree. Powiem Wam szczerze, że ja tych francuskich wersji utworów raczej tutaj nie słyszę.
Ale wiem, że one istnieją, mają się całkiem dobrze i bardzo często różni wykonawcy nagrywają w okresie świątecznym ich własne wersje tych anglojęzycznych piosenek. Jeżeli chodzi już o takie naprawdę francuskie piosenki od A do Z, to ja znam jedną, w zasadzie to dwie, ale o tej drugiej za chwilę. Jest to piosenka Petit Papa Noël, czyli Mały Święty Mikołaju. Jest to piosenka, która w sondażach jest uznawana za najbardziej lubianą francuską świąteczną piosenkę. Pewnie dlatego ja ją znam. Żartuję oczywiście, ja tę piosenkę poznałam już w szkole na lekcjach francuskiego. Piosenkę Petit Papa Noël znają chyba wszyscy. Dzieciaki uczą się jej od małego. Jest ona bardzo często wykonywana przez różnych znanych artystów. Na dole oczywiście znajdziecie linka do jakiegoś fajniejszego wykonania. No i polecam jej wysłuchanie. I teraz przejdziemy do tej drugiej piosenki. Piosenka nazywa się Noël Ensemble, czyli wspólne święta, święta razem. Jest to piosenka stosunkowo nowa, bo została wydana w roku 2000. Jest to piosenka, która została nagrana w celach charytatywnych. Chciano zebrać pieniążki na badania nad AIDS. Nagrano wtedy cały album, który się zresztą bardzo dobrze sprzedał, a ta piosenka była pierwszym singlem. Piosenka ta została nagrana przez ogromną ilość artystów, którzy w tamtym czasie byli na fali, że tak powiem. Jeżeli znacie troszkę francuski przemysł muzyczny, to pewnie wielu z nich kojarzycie. Wykonał ją m.in. Pascal Obispo, Florent Pagny, Johnny Hallyday. Znalazło się tam też wielu artystów musicalowych, bo musicale francuskie akurat w tamtym momencie były na fali. Wykonali ją artyści z musicali Roméo et Juliette, Notre-Dame de Paris, Les Dix Commandements, czyli Dziesięcioro Przykazań, czy Alibaba, czyli Garou, Hélène Segara, Patrick Fiori, Damien Sargue, którego uwielbiam, czy zmarły niedawno Daniel Levy, którego pewnie niektórzy kojarzą. Jest to pan, który śpiewał piosenkę L'Envie d'aimer z musicalu Dziesięcioro Przykazań. Noël Ensemble jest to piosenka, którą ja poznałam jeszcze będąc w Polsce, bo jest to piosenka, którą wykonuje po prostu ogromna ilość artystów, których ja lubię. A później, kiedy przyjechałam do Francji, okazało się, że jest to piosenka, którą wszyscy znają. I jest to piosenka, którą mimo wszystko pośród tych angielskich piosenek można tutaj usłyszeć. Ona bardzo często jest wykonywana w telewizji przez różnych artystów, niekoniecznie tych, którzy śpiewali ją w wersji podstawowej. Swoją drogą u mnie na dzielnicy, na głównym bulwarze Bardzo często przed świętami z głośników puszczane są świąteczne piosenki i z tych głośników ta piosenka bardzo często leci i naprawdę aż się człowiekowi robi milej, kiedy idzie ulicą, bo naprawdę jest to bardzo fajna piosenka, bardzo fajna melodia, bardzo fajny tekst i bardzo fajne wykonanie. Gdzieś tutaj wstawiam Wam link i naprawdę polecam Wam jej odsłuchanie. Jeżeli chodzi o francuskie piosenki, to wydaje mi się, że to by było wszystko. Jeżeli ktoś z Was również mieszka we Francji, ale na przykład jest ze starszego pokolenia niż moje, lub mieszka w innym regionie, regionie bardziej tradycyjnym, bardziej religijnym, to koniecznie dajcie znać, jak to u Was wygląda. Czy słychać u Was coś innego, czy też głównie przeważają piosenki anglojęzyczne. I jeżeli chodzi o kolendy, to słuchajcie, trochę słabo. Tak naprawdę musiałabym się trochę doedukować w tym temacie, bo ja nie za wiele na ten temat wiem. Ale z czego to wynika? Francuskich kolęd raczej za bardzo tutaj poza kościołem, wydaje mi się, nie usłyszycie, bo mimo wszystko Francja jest krajem laickim i puszczanie kolęd z głośników mogłoby na przykład zranić czyjeś uczucia religijne. Opowiadałam Wam chyba w jednym z vlogów z poprzednich lat, że we Francji istnieje zakaz ustawiania żłóbków w innych miejscach niż kościoły, dlatego żeby nie ranić niczyich uczuć. Pamiętam, że była wtedy niezła afera, bo merowie jakichś malutkich miasteczek, chyba bardziej religijnych, tradycyjnych, gdzie w większości pewnie przeważali katolicy, ustawili sobie w merostwach żłóbek, no i niestety zostali skazani na grzywnę. Francuskie kolendy oczywiście istnieją, wiem, że ich jest dosyć sporo, bo akurat trochę się doedukowałam. Ja znam dwie chyba najbardziej popularne. Jest to kolenda Douce Nuit Sainte Nuit, czyli Cicha Noc, chyba najbardziej znana kolenda na świecie, i kolenda Il est né le divin enfant, czyli Narodziło się Boże Dziecię. O tych dwóch kolendach słyszałam na lekcjach francuskiego oraz na studiach, kiedy jeszcze język francuski w Polsce studiowałam. Ja raczej tych kolęd nie słucham, ja jestem fanką polskich kolęd, ja się na polskich kolędach wychowałam i uważam, że są najpiękniejsze na świecie. A jeżeli Wy chcecie sobie francuskich kolęd posłuchać, to oczywiście zajrzyjcie do linków w opisie, bo znalazłam już fajną playlistę na YouTubie i postanowiłam, że Wam linka do niej wkleję. No dobrze, wydaje mi się, że w temacie świątecznych piosenek we Francji powiedziałam już wszystko. Jeżeli mieszkacie w innym regionie Francji i macie jakieś inne spostrzeżenia, koniecznie dajcie znać.
Jeżeli mieszkacie też poza granicami Polski, dajcie znać, jak to z piosenkami wygląda u Was. I myślę, że tym śpiewającym muzycznym akcentem już się z Wami dzisiaj pożegnam. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Oczywiście proszę Was o łapki w górę i subskrypcję, jeżeli moje filmy Wam się podobają. I widzimy się już w kolejnym vlogmasie z Paryża. À bientôt!